To jest Andrzej. Andrzej chciał wyjść na spacer, ale niestety nie miał żadnego parku. A chciał wyjść akurat do parku. A w okolicy go nie miał, no więc musimy go zbudować. I uwaga, mam plan, jak zbudować park. Uwaga, żeby zbudować park, po prostu potrzebujemy jakichś drzew, jakąś górkę. No i tyle, ale ja jakby no mam dużo klocków Lego, więc może coś tam znajdę. No nie wiem. Ach, dobra, przyniosłem pudło z klockami. Przyniosłem pudło z klockami, no i tu jest tyle klocków. No i ciekawe, co znajdę. Może jakieś roślinki. No i dobra. No i na razie widzę tu niezłe rzeczy. No więc może zaraz zaczniemy budowę, no. Może. Ale najpierw musimy sobie to zaplanować. Dobra, no więc pierwsze to będą drzewa i roślinność. A drugie to będzie plan na drugie to będzie oczywiście jakieś górki, nie wiem, pagórki, a trzecie to... Nie no, raczej trzecie to będzie coś tajnego, ale na razie nie mogę wam powiedzieć, bo to będzie na sam koniec. No i dobra, mam tutaj taki listek, można tutaj tą trawkę włożyć i widzimy się za chwilę, jak już wezmę jakąś roślinność. Możecie się pytać, dlaczego stoję przy zamku Himeji, tego architektur. No i stoję przy nim dlatego, że akurat to od niego podkradłem z tych oto klocków. Zrobiłem sobie z korony drzew zrobiłem sobie krzak. No i to jest pomysł, prawdziwy pomysł. Dobra, to ja zrobię cięcie i idę do stołu. Dobra, jestem już przy stole i teraz pokażę Wam na razie jakieś moje roślinki. Tutaj jest taki krzak. Gdzieś mogę sobie go umieścić.
No i prawdziwy pomysł. No i dobra, jest krzak. Mamy już tutaj krzak. Tutaj roślinę, tutaj kilka... Dodam jeszcze kilka roślin. No i już tutaj są takie rośliny. I tutaj jeszcze tu, tak. I takie coś. No, a to? To po co tutaj? Powinno być chyba do jakiegoś drzewa. O nie! Niestety Andrzej spalił się w ogniu, ale potem wziął wodę i... O, no i od razu lepiej. Dobra, no więc Andrzej dalej chce mieć park, no więc wybudował potem jeszcze kilka kwiatków. I dobra, wybudujemy jeszcze jakąś roślinność. Tutaj wybudujemy jakąś tutaj. Dobra, jest już dużo roślinności, ale nie zabraknie jeszcze jednego drzewka. No, co szkodzi takie jedno małe drzewko? One dodaje więcej rzeczy do parku. No więc dobra, tylko ten park już zaliczyliśmy część roślinności, no więc teraz brakuje chyba jakiejś rzeczy. A tą rzeczą będzie piaskownica. No więc, żeby zbudować piaskownicę, potrzebujemy takiego czegoś i tutaj potrzebujemy takie coś i żeby tutaj dodać tą fajną piaskownicę, tutaj takie coś i żeby piaskownica po prostu była fajna, tutaj będzie o tak, o nie, drzewo zleciało, dobra. I tutaj jest już piaskownica cała zrobiona i jest bardzo dobrze. No więc tyle. No ale w piaskownicy coś potrzeba. Ale co? No pewnie, że konewkę, a co innego. Żeby podlać wodę, żeby była mokra woda, żeby się dało lepić piasek. No wiecie, o co chodzi. No i ten park jest Słaby, bo potrzeba jeszcze kilku drzewek. No więc jeszcze dodamy kilka drzewek i park będzie możliwe, że skończony. Dobra, no więc dodam jeszcze te drzewa, żeby było lepiej. No i brakuje chyba jeszcze jednego drzewa. No więc Andrzej zasiał kilka dziwnych nasion i uwaga. No, niech to wyrośnie. Jest, dobra. Zasadziłeś minecraftowe drzewo. Czy ty wiesz, co ty robisz? O nie, on przeniósł świat Minecrafta do tego parku. No i park wygląda nieźle. Jeszcze kilka może jakichś małych roślinek, może tutaj. No. No i ten park bardziej wyszedł na łąkę z drzewami. No i tak to można nazwać. O nie, obce auto wjechało na teren i zniszczyło park. Ej, co robisz? No i ten gościu musi iść do więzienia, więc przyjechała policja. No i oczywiście trzeba naprawić park. On uwielbia rośliny, Andrzej uwielbia rośliny i park, no więc chętnie go szybko naprawi. No i park chyba jest skończony. No i jak? Fajny park? Wygląda całkiem nieźle, tylko jeszcze jakieś roślinki tu by się przydały. Czekajcie, ale mieliśmy dodać pagórki. Pagórki, ja to mam pamięć. Dobra, no więc tutaj taki pagórek będzie mały. No i on może zaliczyć te pagórki. No i to wygląda już trochę lepiej. No i tyle z tego parku. No i Andrzej już mógł sobie pochodzić po parku i mu się podobało. O nie. Czy ja zobaczyłem banana? O nie! Tylko nie to. Czy właśnie przyszedł minionek? O nie, on chce zabrać banana. Ej, jakiś obcy chłopiec chce go wziąć. Oczywiście minionek na to nie pozwolił i po prostu go wykopał i wziął banana. No i wszyscy są szczęśliwi. Oczywiście Andrzej też. No i koniec tej małej roślinnej budowli. O, i jak co to ta tajna rzecz, to właśnie było to auto, ale i też ta piaskownica. No oczywiście ta tajna rzecz to piaskownica. No i tyle. Dobra, to pa. Dzięki, cześć. O, i subskrybujcie kanał.
2 hours later.